Witamy Państwa serdecznie z miasta Sozopol po raz kolejny. Szanowni Państwo, często wybieracie odpoczynek w Słonecznym Brzegu, w Złotych Piaskach, w Nesiebrze, ale może warto się zastanowić i wybrać na przykład miasto Sozopol, o którym Państwo mało co słyszeliście. Miasto znajduje się w 70 km od Słonecznego Brzegu. Miasto jest położone niedaleko, można tak powiedzieć, Turcji, czyli do tureckiej granicy około 80 km. Miasto też znajduje się w otoczeniu jakby morza i wzgórz. I tutaj, przyjeżdżając, Państwo znajdą naprawdę ciszę i spokój. Ze względu na to, że miasto jest podobne do Nesiebra, ale nie jest tak mocno skomercjalizowane. I Bułgarzy wybierają to miasto ze względu na to, że jest cisza i spokój. Nie ma takich dyskotek jak w Słonecznym Brzegu albo w Świetnym w Lasie. Tutaj w okolicach miasta znajduje się 5 plaży. Plaża na przykład Zlatna Rybka, Carska, Hermaniti, Apolonia Beach, Duny. I piasek w tej okolicy nie ma domieszki gliny, czyli jak na morzu jest na przykład wysoka fala, no to Państwo sobie kąpiecie się w czystej wodzie. I choć miasto jest nieduże, kameralne, spokojne, ale tutaj turysta podczas swojego letniego wypoczynku znajdzie wszystko, co jest potrzebne. Wędkarze znajdą sobie sklepy rybackie, gdzie można kupić sobie sprzęt, albo skały i wzgórza, gdzie można powędkować. Jeśli ktoś z Państwa lubi pływać z kuszą, tutaj są piękne miejsca, gdzie można postrzelić naprawdę fajne okazy. A jeśli ktoś z Państwa woli popływać jachtem albo łódką, to tutaj w miejscowym porcie można wynająć taką jednostkę i pięknie spędzić cały dzień na wodzie. Dzisiaj my Państwa zapoznamy z tym pięknym miastem, nagramy kilka pięknych ujęć, pokażemy miejsca zabytkowe, także serdecznie zapraszamy na malutką wycieczkę. Teraz znajdujemy się na głównym deptaku miasta Sozopol. Tutaj Państwo znajdą dla siebie praktycznie wszystko.
Sklepiki z książkami, z różnymi zabytkowymi obrazami. Tutaj Państwo kupią sobie różnego rodzaju pamiątki. Są sklepy spożywcze, są restauracje. Tutaj można zjeść i rybkę, i baraninę, no i pospacerować wzdłuż pięknych, malowniczych uliczek. I w tym miejscu, gdzie ja teraz stoję, za mną znajduje się bardzo malownicza cerkiew imieni Cyryla i Metodiego. Tak jak Państwu wcześniej wspominałem w naszym materiale wideo, Sozopol ma 5 plaż i tutaj Państwo możecie zobaczyć tuż za mną plażę centralną. Zaletą tej plaży jest to, że położona jest w centrum miasta, obok pięknego parku, w okolicach są restauracje, sklepy i cała infrastruktura. Drugą bardzo popularną plażą w mieście Sozopol jest plaża Hermaniti, która jest położona przy ulicy Wesoła, niedaleko centrum. Tak jak Państwu wcześniej wspominałem, miasto Sozopol to jest miasto pięknych krajobrazów i widoków. Znajduje się tutaj też w okolicach Zatoki Budżackiej, która znajduje się tuż za mną. Piękna plaża o nazwie Apollonia Beach. To jest plaża o długości 2,5 km, szerokości do 20 metrów. I na tej plaży piaseczek nie zawiera gliny, jest drobniutki, przyjemny i tutaj jak Państwo przyjadą na wypoczynek, naprawdę nie będziecie żałować. Plaża jest bezpieczna, należy do listy najbardziej pięknych i bezpiecznych plaż w Bułgarii. Miasto Sozopol też jest miastem przyjaźnym dla rybaków. W tym miejscu, w Zatoce Budżackiej, można tak powiedzieć, jest raj dla rybaków. Występują tutaj i tuńczyki morskie, i ostroboki, płaszczki, różnego rodzaju ryby. We wrześniu, jak Państwo będziecie chcieli powędkować, naprawdę zapraszamy. Jest bardzo dobre miejsce dla rybaków.
Dodatkową atrakcją turystyczną w mieście Sozopol jest zamek w Rawadinowo. Jeśli Państwu się znudzi leżeć na plaży, kąpać się w morzu, możecie Państwo sobie podjechać dosłownie 4 km od centrum miasta, zwiedzić piękny pałacyk, a obok pałacu jest akwapark Neptun, gdzie Państwo mogą spędzić przyjemny dzień, nawet z dziećmi. Jednym z najciekawszych miejsc w okolicach miasta Sozopol jest rzeka Ropotamo, która znajduje się w okolicach miasta Sozopol, a generalnie to jest około 4 km. Tutaj dojechać Państwo mogą albo autobusem miejskim, albo własnym środkiem transportu. Przy samej rzece znajduje się rezerwat o nazwie Ropotamo. Tutaj Państwo mogą popływać takimi łódkami 12-osobowymi wraz z kapitanem, który prowadzi całą wycieczkę, albo w języku bułgarskim, albo w języku angielskim. Niestety przewodnika w języku polskim nie ma. Bilety możecie Państwo kupić tutaj na miejscu. Są udostępnione oficjalne ceny, czyli od osoby dorosłej pobierano 25 lewa, od dzieci 15 lewa. Czas wycieczki około 35 minut wzdłuż rzeki, gdzie Państwo mogą zobaczyć roślinność, która występuje na danym terenie, żółwie wodne, które często siedzą na brzegu albo na drzewach, które są powalone i znajdują się w wodzie, albo nawet czarną czaplę, która jest bardzo rzadkim zjawiskiem na danym terenie. Drugim miejscem wartym obejrzenia w okolicach miasta Sozopol jest miejsce o nazwie Biglik Tasz, które Państwo widzą tuż za mną. W czasach trakijskich to była świątynia, w której zgodnie z religią trakijską składano ofiary z ludzi. Tutaj Państwo mogą trafić albo taksówką, albo własnym środkiem transportu. Jak Państwo posiadają auto, to nie ma żadnego problemu, można tutaj wjechać, jest miejsce parkingowe. Wejściówki kosztują po 4 lewa od osoby dorosłej, dla dzieci 2 lewa.